Jeżeli macie wolne pięć minut, to zapraszam Was na kawusie oraz chustecznik w stylu shabby. Dla zaprawionych w boju deku to nic nowego, ale jeżeli jesteś początkujący, to może Cię coś zaskoczy. To jest papier ryżowy z serii I T D Collection, a do tego zwykły pojemnik na chusteczki. To jest farba akrylowa. Wymieszałam dwa kolory, aby lepiej pasowały do mojego papieru ryżowego. Pudełko pokrywam jeden raz w tych miejscach, w których będę chciała zrobić później zadrapania. Najtańszym, ale jednocześnie całkiem profesjonalnym preparatem do uzyskiwania zadrapań jest zwykła świeczka. Ja ją stosuję, gdy chcę mieć głównie zadrapania na brzegach oraz niewiele gdzieś na środku pracy. A teraz cały chustecznik przemalowuję farbą akrylową białą. Na świecy farba łapie słabo, więc trzeba będzie przemalować pudełko dwa, a może nawet trzy razy. Ten papier ryżowy występuje w dwóch formatach, A trzy oraz A cztery. W tym filmie zużyłam jeden papier, ale ten większy, czyli o wielkości A trzy. To jest klej do decoupage z werniksem, czyli do kleju została domieszana odrobina lakieru. Papier ryżowy przykleja się bardzo łatwo. Smaruję powierzchnię, przykładam papier i wszystko od góry zasmarowuję klejem. Jeżeli okaże się, że papier przycięliście odrobinę nierówno i są jakieś małe szparki, to nie ma się czym denerwować. Potem przyciemnię boki i takich niedoróbek nie będzie widać. Górną elipsę przyklejam w całości i czekam, aż wyschnie. W filmie to naprawdę szybko idzie, wszystko jest suche i mogę już wyciąć niepotrzebną część papieru ze środka pudełka. Ja się postarałam, ale nie jest to potrzebne, ponieważ jeżeli wytniemy nierówno, to takie zwisające kawałki papieru ryżowego możemy obszlifować papierem ściernym. Papierem ściernym i to dość grubym, czyli na przykład sto osiemdziesiątką robimy zadrapania. Każdy drapie ile lubi, a ja lubię drapać mocno. Na tym etapie zabezpieczam pudełko jeden raz lakierem akrylowym matowym. Takie przemalowanie lakierem zawsze robię jeden raz przed rozpoczęciem kolejnego etapu zdobienia. Przed chlapaniem albo cieniowaniem, ponieważ jeżeli coś mi nie wyjdzie, to z lakieru bez problemu to zmyję. To jest masa super lekka, według mnie absolutnie najwspanialsza do robienia różnego rodzaju wycisków. Foremka silikonowa o nazwie sznury. A wyciski z tej foremki robimy tak. Trzeba ukulać wałeczek, wepchnąć go do foremki, a następnie od razu wyciągnąć. Nie ma problemu z wyciąganiem, to wyłazi prawie samo. A to druga moja ulubiona foremka, po prostu takie zawijaski, które możemy dowolnie łączyć i rozcinać. Uważam, że są przepiękne, więc widzieliście je w wielu moich filmach. Takie wyciski można od razu na mokro przykleić do pudełka, poczekać aż wyschną i wtedy zacząć je zdobić. Albo tak jak ja w tej chwili, najpierw je suszę, zdobię, a dopiero potem przykleję.
A dokładnie to zrobiłam tak. Najpierw moje wyciski wysuszyłam, a następnie pomalowałam lakierem akrylowym matowym. Gdy lakier wysechł, pomalowałam je rozwodnioną farbą akrylową i jeszcze na mokro wytarłam nadmiar farby. Wyciski przyklejam do pudełka klejem o nazwie Express Glue. Łapie szybko, ale nie od razu. Możemy jeszcze chwileczkę naszym wyciskiem jeździć po pudełku. Ale gdy już złapie, naprawdę trzyma sto lat i jeden dzień dłużej. No i pamiętajcie, żeby kleju dać niedużo. Nawet mała kropelka naprawdę świetnie nam złapie. Ten wycisk podczas schnięcia troszkę mi się wykrzywił, więc zgodnie z regułą nie rób nic na siłę, weź większy młotek. Wzięłam klej na gorąco i w tym wypadku wszystko złapało dokładnie tak jak chciałam. Jeżeli praca ma mieć stary klimacik, warto pocieniować brzegi. Do cieniowania używam pędzla skośnego oraz farby akrylowej Stamperia seria Allegro. Gęstym lakierem akrylowym dodam mojej pracy trochę blasku i elegancji. Błysk będzie ładniejszy, jeżeli położycie dwie, trzy, a nawet cztery warstwy lakieru. A na koniec wisienka na torciku. Klejem na gorąco do środka wklejam koronkę i praca gotowa. Tradycyjnie listę artykułów, które widzieliście w filmie, zamieściłam w opisie filmu, czyli na dole. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do naszego sklepu oraz na serwis inspirello kropka p l.